Dobry wieczór, witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej. King Szczecin pokonał Arriva Lotto Twarde Pierniki Toruń dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt dwa. Są z nami przedstawiciele zespołu z Torunia. Witam serdecznie pana trenera Srdjana Suboticza oraz zawodnika zespołu pana Mateusza Szlachetkę. Panie Mateuszu, yy, pana zdanie o dzisiejszym meczu. Prosimy.
Na początku gratulacje dla drużyny przeciwnej. Postawili nam dobre warunki, gdzieś tam nasza koncentracja do końca meczu nie była taka, jak, jaką byśmy chcieli. Rywal grał bardzo agresywnie, też bardzo fizycznie i gdzieś te zbiórki, zbiórki w ataku i ogólnie zbiórki przegraliśmy i tak, tak nam się wydaje, że to była konsekwencja tego, że, że to jednak oni wyszli zwycięsko. Oczywiście rzuty za trzy było na słabej skuteczności, ale, ale jakby taki jest sport, że raz się trafia, raz nie, więc, więc tutaj, tutaj nie ma, nie ma co o, o tym myśleć, także gdzieś ta fizyczność i tak jak powiedziałem, zbiórki zaważyły na, na zwycięstwie ze Szczecina. Także jeszcze raz gratulacje.
Dziękujemy za tę opinię. Czy są pytania pana Mateusza? Panie Mateuszu, można uciekać do szatni.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. And coach, it's time for your opinion about the game.
Uh, congratulations to Szczecin for, for the victory. Uh, at the end, it was fully deserved. I think in these crucial moments they, they reacted much better, and uh, every time when we had our chance to, to do something, I think they, they reacted really well. They used their advantage in this physicality. Like Mateusz said, uh, they made a couple offensive rebounds, two easy baskets from, from uh, some screens, and, and that, uh, I think decided the game. Yes, the three-point shot percentage is really big difference, but still with this we had our chance if we grabbed these uh, rebounds in the fourth quarter, I think.
Mhm. Przede wszystkim gratulacje dla drużyny ze Szczecina za zwycięstwo. Nie ma tutaj wątpliwości, że zasłużyli na tę wygraną, bo w ważnych momentach byli zespołem, który lepiej sobie radził. W momentach, w których zespół z Torunia mógł zrobić coś dzisiaj w tym meczu, to King Szczecin bardzo dobrze na te, na te momenty reagował. Przede wszystkim bardzo dobrze King wyglądał fizycznie. Zespołowi z Torunia zabrakło może kilku zbiórek. Oczywiście procent rzutów za trzy punkty jest do poprawy, ale nawet jeśli rzucają tak słabo, mają ciągle szansę wygrać, jeśli, jeśli udałoby się zebrać kilka piłek więcej. Czy są pytania do trenera? Tak, Kuba?
Panie Trenerze, przygotowując się do dzisiejszego spotkania, bardzo dużo czerpał Pan informacji, wiedzy z tego pierwszego meczu, czy raczej z ostatnich występów Kinga z Legią i ze Startem?
Uh, I understand. It's always in the second round, we always watch uh, our previous game, especially King uh, was team that didn't change their roster, so they, they, they have same, same personnel, but there is some new things obviously they put in the game. So, so we were doing, of course, our game and the last three or four game like, like we, three or four games like we always do. So, so that's, that's the way we prepared the game.
Sposób, w jaki zespół przygotował się na ten mecz, to zazwyczaj jest taki w drugiej rundzie, że, że zawsze bierze się pod uwagę to pierwsze spotkanie, szczególnie przy zespołach, które nie zmieniają zbyt wiele w swoich składach. Takim zespołem jest King Szczecin, bo nie zmienił zawodników. Oczywiście pojawiają się też w trakcie sezonu nowe rzeczy, dlatego zawsze trzy cztery kolejki do tyłu danego przeciwnika się ogląda.
Rozumiem, dziękuję.
No more questions, coach. Thank you.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Do widzenia.
I przed nami druga część pomeczowej konferencji prasowej. Przedstawiciele Kinga Szczecin są z nami, trener Maciej Majcherek oraz kapitan zespołu Tomasz Gielo. Tomek, poproszę Cię o Twoje podsumowanie dzisiejszego meczu.
Kolejne zwycięstwo, jeszcze w dodatku na, na domowym parkiecie bardzo cieszy. Wydaje mi się, że to jest taki nasz no, główny cel w tym sezonie, to odczarować tą Enea Arenę. Na ten moment to się udaje, bardzo nam pomaga doping naszych kibiców, więc on nas no, niesie w tych szczególnie ciężkich chwilach. Patrząc na czyste statystyki, udało się wygrać zbiórkę, to zawsze nas bardzo cieszy, dwadzieścia, ponad dwadzieścia asyst, mniej niż dziesięć strat, więc, że tak powiem, robota wykonana. Może nie cały mecz się układał pod nasze dyktando, ale pomijając może tą ostatnią tą minutę czy półtorej minuty meczu, wydaje mi się, że w tej czwartej kwarcie doprowadziliśmy do sytuacji, gdzie kontrolowaliśmy wynik i wydaje mi się, że dzieliliśmy się piłką, każdy miał sytuację, brał to, co mógł i jesteśmy oczywiście zadowoleni z tego zwycięstwa.
Dziękuję, Tomek. Czy są pytania?
Tak, jeśli można. Tomku, w tym meczu kilka razy było tak, że zamienialiście się prowadzeniem. Jak to się wam udawało, że nawet gdy rywal odpowiadał po waszym pięciopunktowym takiej różnicy punktów, zachowywaliście spokój i dobrze reagowaliście na to, a nie zawsze trener mógł brać czas wtedy.
Mhm.
Tak, na pewno tak. Wydaje mi się, że też są sytuacje w meczu, kiedy przykładowo tracimy punkty i od razu wiemy, gdzie, gdzie padł błąd i też od razu wiemy jakby co skorygować, czy jedna komenda ze strony głównego trenera, czy asystentów, czy nawet jednego z nas, zawodników na boisku do osoby, która popełniła błąd, jest w stanie naprawić tą sytuację, więc wiemy jakby już co, jak zagrać następną obronę i to nam daje większy spokój. W tym, w tym aspekcie wydaje mi się, że drużyna w ostatnich miesiącach naprawdę urosła, że jesteśmy w stanie lepiej, e, lepiej, że tak powiem, zachowywać ten właściwy spacing i rotację w obronie, e, znajdować się w właściwych pozycjach, żeby uprzykrzać życie przeciwnikowi. A też są sytuacje, gdzie przykładowo, no nie wiem, osoba, która na scoutingu, powiedzmy, wiemy, że nie jest najlepszym strzelcem, trafia, trafia rzut, jest, musimy to brać, jakby nie możemy w stanie zatrzymać, nie jesteśmy w stanie zatrzymać wszystkiego. Najbardziej, co na pewno nas boli, to są zbiórki w ataku i punkty po tych zbiórkach w ataku. Jest to nasza bolączka i musimy nad tym pracować. Wydaje mi się, że idziemy w właściwym kierunku. Wciąż jesteśmy, powiedzmy, no, na takim etapie sezonu, gdzie ta drużyna może się budować. Przed nami duże wyzwanie w postaci Pucharu Polski, ale zanim dojdziemy do tego Pucharu Polski, mamy jeszcze parę spotkań, w tym dwa spotkania u siebie, które chcemy wygrać. Przepraszam, jedno spotkanie jeszcze u siebie, które chcemy wygrać. Dwa. Dwa? E, tak, dwa, dwa, przepraszam. Przepraszam, jestem zmęczony bardzo po meczu, także mój błąd.
To jeśli można jeszcze jedno pytanko o Damiana Kuliga. Jak ci się grało z takim rutyniarzem? No bo on już był na parkiecie, kiedy rozpoczynałeś karierę. No dzisiaj w pewnych fragmentach meczu naprawdę robił dużo zamieszania.
Tak, wydaje mi się, że postać taka jak Damian Kulig to jest klasa sama w sobie, to nie tylko jako zawodnik na parkiecie, ale również jako osoba poza parkietem. Miałem ten przywilej, że kiedy ja nawet od pierwszego roku, kiedy wchodziłem do reprezentacji Polski, mając dwadzieścia lat, Damian Kulig już w tej kadrze był, ocierał się o tą kadrę Polski, więc znamy się tak naprawdę od mojego pierwszego zgrupowania. I gdzieś widziałem jakby no cały ten prime kariery Damiana, Damiana i wiem, jakiej, jakiej klasy to był i dalej jest zawodnik. Jest zawodnik. Jest naprawdę, powiedziałbym, że zawodnik, który grozi wszystkim, jest bardzo niebezpieczny, bo jest w stanie grać na low poście, co w dzisiejszych czasach na, dla zawodników z pozycji cztery pięć nie jest aż tak oczywiste, a jednocześnie grozi tym rzutem, rzutem z dystansu. Wydaje mi się, że wiek to jest tylko liczba i on to potwierdza i naprawdę daje, daje solidne minuty. Cieszę się bardzo, że dalej gra i gra na tak wysokim poziomie, ale jednocześnie jeszcze bardziej się cieszę, że mimo jego dobrego spotkania udało nam się wygrać ten mecz.
Ja dziękuję.
Są jeszcze jakieś pytania do Tomasza? Nie ma, Tomek, muszę uciekać do szatni.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. I panie trenerze, pana opinia o dzisiejszym meczu.
Dobry wieczór. Bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa, kolejnego na naszym parkiecie. Na pewno mieliśmy problem się z rotacją, szczególnie wśród wysokich, ale myślę, że Tomek, Przem, przepraszam, Mateusz i, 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 i Max robili dużo dobrą robotę. Ondrej dzisiaj zagrał na własną odpowiedzialność, bo strasznie go bolało Achilles przez, przez ostatnie parę dni. I też dużo szacunku dla niego, że, że w ogóle chciał, chciał zagrać bo i chciał nam pomóc, więc Te piętnaście minut też mu bardzo dziękuję, które spędził na parkiecie. Myślę, że taki mecz był nie pod kontrolą, bo cały czas uczulałem zawodników, że, to jest, że ten, ten Toruń jest naprawdę, ten zespół Torunia jest bardzo, bardzo groźnym przeciwnikiem, bardzo dobrym w, w ofensywie. Duży mają problemy w ataku, ale, e, przepraszam, w obronie, ale, ale ofensywnie są w stanie przerzucić rywala. Myślę, że dzisiaj dobrą robotę zrobiliśmy naprawdę w obronie, bo okej, rzucili to osiemdziesiąt dwa punkty, ale myślę, że te siedem osiem punktów to już w tych ostatnich minutach, minuta, minuta trzydzieści do końca, bo już praktycznie było po meczu, bo prowadziliśmy dwunastoma tam punktami. E, Jeszcze raz gratulacje dla mojej drużyny, podziękowania dla, dla, dla kibiców, bo znowu była fajna atmosfera, znowu nas wspierali i bardzo nam się dobrze gra tutaj w Enea Arenie. E, Mamy dobry bilans tutaj i, i na pewno będziemy kolejne mecze też chcieli wygrać.
Dziękuję. Czas na pytania.
Panie trenerze, co z tym Nemanją? Bo tydzień temu
Tak jak mówiłem ostatnio, tak jak mówiłem ostatnio, e, sprawy osobiste go zatrzymały w Serbii, e, ale w następnym tygodniu mam nadzieję, że, że, że będzie już na początku tygodnia u nas.
czy do Czarnych wróci, czy raczej nie jest to takie pewne?
Nie, myślę, że wróci, tak, myślę, że wróci, tak.
A kontuzja, uraz Andrzeja może oznaczać jakąś dłuższą przerwę, czy raczej...
Nie wiem w tym momencie, ale on się z tym urazem trochę już boryka, to jest, ma problem z Achillesem. E, próbowaliśmy tam jakoś to niwelować ten ból, ale, ale dzisiaj znowu chyba tam w pierwszej czy drugiej akcji meczu skoczył źle i, i to się odnowiło. Chwała mu za to, bardzo mu dziękuję, że, że w ogóle się zdecydował grać, bo, bo tak naprawdę z taką kontuzją powinien odpoczywać już.
Dziękuję.
Jeśli mogę, bo po kilku ostatnich meczach zawodnicy często wspominają, że gra Wilków cały czas jest taka falowana, że są dobre momenty, ale często przewijają się one z tymi złymi. Czy dzisiaj to trener zauważył i jeżeli tak, no to jak temu zaradzić?
Myślę, że dzisiaj też nie było takiego falowania. Faktycznie czasami może jakieś... Nie, dzisiaj falowania nie było, bo dzisiaj, dzisiaj ten mecz był cały czas tak, no pięć sześć punktów było, było na, na, na styku cały czas. My próbowaliśmy odskoczyć. Toruń, tak jak mówiłem, jest bardzo dobrze uzdolniony, jest uzdolniony ofensywnie, więc, więc, więc te straty niwelował, jakieś tam wpadły im rzuty niektóre. My nie mogliśmy trafić tych layupów spod kosza znowu, bo w ostatnim meczu nie trafiliśmy dwunastu, dzisiaj musimy policzyć, ale też chyba sześć siedem rzutów nam, nam spod tego samego kosza brakowało tego wykończenia. Nie, dzisiaj, dzisiaj nie było tak tego falowania. Myślę, że taki mecz był cały czas na styku, tak? Że, że nie można było powiedzieć, która, która drużyna tak naprawdę do, do końca dowiezie do zwycięstwa.
Dziękuję.
Jeśli nie ma więcej pytań, zapraszamy na kolejny mecz już w sobotę z Czarnymi Słupsk.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.